Hej, siemanko, ja jestem Aziris, a to jest pierwszy odcinek, nie, w sumie już kiedyś się pojawił na kanale, na kanale Minecraft, ale nie o tym teraz mowa. Chciałbym wam zaprezentować pewien ciekawy serwer, no jak dla mnie ciekawy. Mm, serwer do Minecrafta oczywiście, na którym y, często gram ostatnim czasem. Po prostu nie chce mi się grać w Metina, ponieważ jak zobaczyłem ostatnio, ile dzieci gra, jak wyzywają, jak jadą, nawet mój piszą przez otwarte, ale dobra, nieważne. Więc dlatego chciałbym wam prezentować y, serwer. Jaka to była nazwa? No nieważne, nazwę będziecie mieć albo tutaj w rogu D postawioną, albo jakoś tak. Pewnie w lewym górnym rogu możecie gdzieś tam szukać. I będziecie mieć I P serwera w opisie. Ja z tego, co zauważyłem, dostałem na start V I P a. Więc jeśli wy chcecie dostać jakieś y, itemki startowe albo, albo, albo ode mnie, albo od kogokolwiek, napiszcie w swoim niku końcowe duże A, to będzie oznaczało Aziris, że jesteście ode mnie i wtedy będę wam mm, dawał startowe jakby itemki, które mam w E Q. Na przykład takie mieczyki. Ten mieczyk akurat tak nazwałem, bo nie miałem inaczej skojarzyć z tym serwerem. I jeszcze powiązanie do Metina, ale okej. No i cóż, serdecznie, y, gorąco i so much zapraszam na ten serwer. Mm, mam nadzieję, że będzie przednia zabawa, jak wejdziecie. Z tego, y, co zauważyłem, na tym serwerze jest, są gildie. Oczywiście ja stworzyłem swoją gildię, ale nikogo nie będę zapraszał. To jest tylko moja gildia, ale wy możecie stworzyć własną gildię. Jeśli będziecie chcieli, to mogę do niej dojść. Jeśli będziecie chcieli, oczywiście. No i co tu dłuż, dłużej do rozmowy. No zapraszam na serwer. Skorzystałem z tego, że jest na, na razie zero graczy. Jezu, mam deszcz i spadł klatek. Dobra, lecę tam. No, zapraszam serdecznie na ten serwer, polecam, bardzo fajna, miła atmosfera, mili adminowie. Chyba najlepszym adminem na tym serwerze, z tego co na razie zauważyłem, jest Chester. Bardzo miła osoba, często tu grywa. No po prostu go polecam. A jeśli wy chcecie też zajadać złote jabłka codziennie, jak jesteście głodni, to wbijcie, ja wam dam. No i takie inne rzeczy. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał, więc lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, żeby wszyscy widzieli ten serwer i razem wspólnie grajmy. Cześć!